Dzisiaj był wspaniały dzień od samego rana. Po pierwsze, że prawie nie pada, bo tam tylko pokropiło raniutko, a później już nie. Ale wyobraź sobie, że mijam taki bar przydrożny przed Siemiatyczami i nagle ktoś mnie goni, patrzę, taki, wiesz, gość z piwem w ręku mnie goni. Mówię, no to oberwę, nie? Ale on mówi, zawracaj, bo szefowa woła cię na herbatę, wiesz, no to mówię, no to już wrócę, jak mnie woła. Tu się okazuje, całe śniadanie było. Później to Siemiatycze, szkoła, luks, normalnie, wyobraź sobie, wszystkie dzieciaki, gimnazjum, dyrektor, no i burmistrz Siemiatycz tak samo. Powitanie ekstra, trochę powiedziałem o swoim biegu i był obiad. Także ja nie wiem, ja chyba więcej jem, jak biegnę dzisiaj. Prawe kolano mi się przegrzewa, staw i muszę chłodzącą maścią trochę przeciwzapalną smarować co jakiś czas, żeby to powstrzymać, wiesz, myślę, że po paru dniach to będzie spokojnie. Mam trochę tego, wiesz, dużo bolastu, ale fajnie, fajnie w ogóle. W ogóle też przyszedł tutaj, wziął mi tam dwie torby, mówi, że przewiezie jutro tam, czy tam dalej przewiezie, będzie dobrze, także, no nie wiem, no ludzie po prostu z nieba spadają, pomagają. No szkoda, że nikt nie chce ze mną pójść do Watykanu, albo za mnie, <laughs> żartuję. No jest ekstra, po prostu już widzę, że będzie dobrze, bo po prostu ludzie w to wierzą. Jak ludzie wierzą, to musi być dobrze. Dzisiaj śpię u Bartosza w Łosicach i jutro on ze mną pobiegnie chyba całą dniówkę też, także będzie ekstra. Jutro będą też ludzie właśnie z Międzyrzecza biegli Podlaskiego. Będzie po prostu bieg wspólny.